Cześć, z tej strony DILLTEK, witajcie kochani w kolejnym odcinku z Pokémon GO. Jak wiecie, już za niedługo będziemy mieli na rajdach Primal Groudona i Primal Kyogre'a, dlatego chciałbym wam powiedzieć o Pokemonie, który był ostatnio na rajdach, właściwie jeszcze jest, żebyście go nie usuwali, bo będzie on bardzo, bardzo przydatny. Zapraszam na odcinek. Także kochani, na początek jeszcze bardzo, bardzo ważna informacja. Nie wiem, czy zdążę zedytować ten odcinek, czy to już ta zmiana będzie wprowadzona, czy nie, ale Niantic na Twitterze poinformował nas o tym, że Mega Energia po raz pierwszy użyta na Mega Salamansie się zmieni z dwustu na trzysta. Jeżeli ktoś dużo nie rajdował, nie zdobył dużo Mega Energii i jeszcze nie zewoluował swojego, no nie wiem, najlepszego Shiny czy setki, yy, nie zrobił oczywiście mega ewolucji, to być może, <laughs> nie wiem, czy to już zostało wprowadzone, czy nie, bo na tą chwilę, jak możecie zobaczyć u mnie yy, w grze, jeśli wpiszemy sobie Salamence, tak jak wiecie, moje shundo, <laughs> kto nie oglądał ostatniego odcinka, to oczywiście zachęcam do obejrzenia. Jeszcze na tą chwilę na Mega Salam, znaczy na zwykłym Salamansie jest dwieście mega ewolucji na tę pierwszą mega ewolucję, żeby zrobić. Za niedługo będzie to kosztować trzysta. Ponoć to jest balans, nie? Jeśli chodzi o mega ewolucję. Zazwyczaj trzysta mega energii kosztowały legendy, a nie zwykły Pokémon. No ale no cóż, jeśli jeszcze nie zrobiliście tej mega ewolucji, to polecam szybko sobie to zrobić, bo mówię, no nie wiem, kiedy zostanie to wprowadzone. Także kochani, jeśli chodzi o Primal Groudona i Primal Kyogre'a, będziemy go oczywiście, będziemy mogli je rajdować na e, Go Tour Hoenn, tak, więc no, e, no już niedługo, miesiąc nam został. Także ogólnie spoczko, bardzo, bardzo spoczko. Jeśli chodzi o Primal Groudona i Primal Kyogre'a, no będą to bardzo, bardzo dobre Pokemony. No a jeśli zrobimy sobie Shiny <laughs> Primale, no to w ogóle kozacko wyglądają. Kto nie wie, to oczywiście Primale wyglądają praktycznie tak samo, no bo Kyogre zostaje e, niebieski, jeśli chodzi o nie Shiny, Groudon zostaje czerwony, ale jeśli chodzi o ich tą Primal, stają one się czarne, więc kozacko wyglądają i zostają ich z tych e, Shiny kolorów. Pazury u Groudona są żółte, tak, czyli normalny Groudon jest żółty w wersji Shiny, a Kyogre jest różowy i u niego też te łapki, tamte pazurki zostają różowe, reszta jest praktycznie biało-czarna, więc kozacko będą wyglądać. Ja powiem wam szczerze, nie mogę się doczekać, jeśli chodzi o Primale w Pokémon GO. Także najlepszymi kontrami oczywiście są Pokémony na Primal Kyogre'a typu Grass i typu elektrycznego, tak, bo Kyogre jest typu Water, tak, czyli typu wodnego tylko, a Primal Groudon dostaje swój drugi typ, swój drugi typing i on będzie typu Ground i Fire, więc tutaj będą nam potrzebne praktycznie tylko Pokémony wodne. Także jeśli chodzi o Grass, e, Kartana, tak jak Wam powtarzałem, Kartana niby szklanka, ale jest to najlepszy Pokémon, jeśli chodzi o typ Grass. Jeśli chodzi o Pokémony elektryczne, no zresztą zaraz sobie zobaczymy, pokażę Wam i wytłumaczę, o co tutaj wszystkim chodzi mi w tym odcinku, ponieważ Zekrom. Zekrom będzie jednym z lepszych Pokémonów, które będziemy używać na Primal Kyogre'a, bo dzisiaj odcinek praktycznie jest przygotowany na Primal Kyogre'a, na Primal Groudona przygotujemy się no, w jednym z następnych odcinków zapewne, ale no dopóki jest Zekrom, kochani, nie usuwajcie swoich Zekromów. Jak możecie tutaj zobaczyć, najlepsze kontry oczywiście na Primal e, Kyogre'a to jest tutaj, no jest on weak, tak, na Grass i na Electric, także najlepszymi tutaj Pokemonami, jeśli chodzi o to, teraz tylko muszę zobaczyć, jaki mam poziom, pięćdziesiąty poziom mam ustawiony. Więc jeśli chodzi o najlepsze kontry, to mamy tutaj Kartanę, Mega Sceptile'a, Shadow Raikou, Mega Manectrica, Xurkitree, Zekroma na szóstym miejscu, tak? Będzie on do zrobienia pewnie duo w, przy pogodzie i w ogóle, ale no z Kyogrem oczywiście musimy uważać na ten jego atak Blizzard, tak? No bo Pokemony elektryczne, no to tam nie, ale jeśli chodzi o Zekroma, będzie musiał on uważać oczywiście, bo jest ten typu, e, Pokemonem typu Smok. No i tutaj nasze grasy też oczywiście, no bo Blizzard będzie super efektywny, więc revive'ów dosyć, dosyć sporo też sobie oczywiście przygotujcie. Także co Wam chciałem tutaj pokazać, tak? Zekrom jest na szóstym miejscu. Jeśli sobie zmienimy tutaj, no ogólnie nie mogę Wam zmienić na dwudziesty piąty level, czyli na taki, który łapiemy e, Zekroma z boostem, ale no zmienimy sobie tutaj na trzydziesty level, jeśli chodzi o Zekroma. Sprawdźmy sobie, jaki jest czas na pokonanie, tak? Wam pokażę strzałeczką, gdzie ogólnie macie tutaj patrzeć, jeśli chodzi o czas na pokonanie. E, Zekrom tutaj z tym atakiem Fusion Bolt, jeśli macie z Wild Charge'em starego, też jest spoko. E, ma tutaj czas na pokonanie osiemset dwie sekundy. osiemset dwie sekundy, zapamiętajcie sobie, nie? To jest Zekrom na trzydziestym levelu, tak? Czyli tutaj ma trzy tysiące czterysta sześćdziesiąt dwa C P. osiemset dwie sekundy na pokonanie, e, Primal Kyogre'a. Teraz, jeśli sobie zmienimy tutaj na pięćdziesiąty level, tak, Pokemony, te, które oczywiście będą najlepsze, najlepszymi kontrami na Primal Kyogre'a, wymaksowane, pięćdziesiąty level, wiadomo, nie każdy ma Stardust, nie każdy ma Candy, żeby wymaksować sobie Pokemony na pięćdziesiąty level, więc tutaj Zekrom na trzydziestym levelu, jak pamiętacie, miał osiemset dwie sekundy na pokonanie Primal, e, Kyogre'a, tak? Więc tutaj zobaczcie, czy tutaj będzie? Nie, tutaj akurat jest słabszy, ale to, co właśnie Wam chciałem powiedzieć, jeśli wyłączymy sobie Shadow Pokemony, no bo nie każdego oczywiście stać na wyks-, wymaksowanie Shadow Pokemonów, I wyłączymy sobie legendarne Pokemony inne. Właściwie legendy chyba możemy sobie zo-, zostawić. Zobaczmy, czy tutaj będzie czas lepszy. E, tutaj od Zekroma osiemset dwie sekundy. Także osiemset dwie sekundy, tak, pamiętacie to? Mewtwo z movesetem Psycho Cut Thunderbolt na pięćdziesiątym levelu jest na siedemnastym miejscu i czas na pokonanie ma osiemset osiem sekund, więc tutaj Zekrom na trzydziestym levelu będzie miał lepszy czas niż tutaj Mewtwo na wymaksowany, oczywiście na pięćdziesiątym levelu. Także jeżeli macie Zekromy z boostem na dwudziestym piątym levelu, zmieniacie, jeżeli macie na faście moveset Dragon Breath, tak, bo tutaj jak możecie sobie zobaczyć, e, to są wymaksowane. Dobra, teraz wróćmy, nawet sobie jeżeli wyłączymy legendy, osiemset dwie sekundy, pamiętamy ten czas, osiemset dwie sekundy, więc Zekrom na trzydziestym levelu będzie lepszy niż Tangrowth, tak? Czyli tutaj na dziewiątym miejscu by wylądował Zekrom na trzydziestym levelu, więc ma, jeśli macie trochę candy, macie dobre I V tego Zekroma, to nawet taki trzydziesty level Zekrom będzie bardzo, bardzo dobrą kontrą, jeśli chodzi o Primal Kyogre. To no, na pewno będą wszyscy rajdować, wszyscy będą chcieli oczywiście zdobyć, y, Primal, y, Kyogry. Mamy już informacje, ale to za chwilę. Także jeśli macie jakieś Zekromy, tak jak ja wam tu zostawiłem, tak, no ja mam tutaj cztery setki wymaksowane, ostatnio maksowaliśmy, więc bardzo, bardzo spoko. Kto nie widział, <laughs> to oczywiście zachęcam do zobaczenia sobie tego odcinka, ale no takie Zekromy, tak, tutaj akurat jest Charge Beam Fusion Bolt, yy, ale no jeśli macie po prostu atak Dragon Breath, tak, to tutaj po prostu Fast T M-ką możecie sobie zmienić na ten atak Charge Beam i już macie gotowego Pokemona, tak? Czy no będziecie chcieli go troszeczkę zmaksować, żeby był on przydatny, to będzie przydatny. Tak jak widzieliście, lepszy niż, e, większość Pokemonów, które są wymaksowane nawet na pięćdziesiąty level. Także jeśli chodzi tutaj o różnicę w czasie, to jak możecie zobaczyć, no zróbmy sobie z powrotem na trzydziesty level. E, to jest oczywiście stronka PokeBattler, bardzo, bardzo polecam. Zazwyczaj dla Was te odcinki przygotowuję właśnie z tej strony. Nie zawsze ona się sprawdza, ponieważ ostatnio był <laughs> taki mały error z mojej strony. E, jeśli chodzi o Mega Salamansa, pokazywała stronka, że się go nie da zrobić solo, a jednak się go dało zrobić solo. No ja oczywiście nie mam Pokemonów, więc no niestety, e, no nie mogłem spróbować. Przez chwilę, przez godzinkę miałem, pokem-, ten, miałem pogodę Snowy i chciałem go próbować, ale no niestety no żadnego mega rajdu nie było w pobliżu, więc no nawet swoich sił, e, nie mogłem tutaj spróbować. Więc teraz musimy po prostu zrobić tak, e, włączyć legendarne Pokemony. Jak widzicie, Charge Beam, Fusion Bolt to jest najlepszy moveset. E, tutaj jeśli chodzi o Charge Beam, Wild Charge, no to jest trzydzieści sekund różnicy, więc dosyć, dosyć sporo. No a Dragon Breath to już widzicie, no tu już jest sto dziewięćdziesiąt sekund różnicy, także no zwykłe fast T M-ki, e, to po prostu no zmieniacie atak Dragon Breath na Charge Beam i jesteście no praktycznie ready, tak? No wiadomo, macie na pewno jakieś dobre Pokemony typu Grass z przeszłości, dobre Pokemony elektryczne z przeszłości, Ale no jeśli nie macie tego dużo, to taki Zekrom na dwudziestym piątym, czy nawet no jeżeli go spower-upujecie chociaż troszeczkę na trzydziesty level, też będzie dobrą opcją, e, jeśli chodzi o Primal kontrą, tak, na Primal Kyogre'a. To tak chciałem powiedzieć dla tych osób, które no nie mają zbyt wiele Pokemonów <laughs> tutaj elektrycznych, także ten Zekrom jeszcze jest z nami na rajdach do jutra, do godziny dziesiątej, więc mało czasu zostało, ale jeśli macie w bagu jakieś Zekromy, to warto sobie zostawić je. No i te najlepsze jakieś I V-ki, chociaż spower-upować nawet na ten trzydziesty czy trzydziesty piąty level, będzie to bardzo, bardzo dobra kontra na Primal Kyogre'a w przyszłym miesiącu. Teraz, jeśli chodzi o informacje na temat, jak zrobić Primal Kyogre'a i Groudona, ostatnio było zaktualizowane info, bo chyba wcześniej tego nie widziałem, ale to przejdźmy się kawałeczek. Także kochani, Primal Groudon i Primal Kyogre będzie oczywiście dostępny po raz pierwszy na Go Tour w Las Vegas. Prawdopodobnie nie będzie można zapraszać, e, na rajdy, miejsca, gdzie będą te rajdy. Podejrzewam, może będzie można, nie wiem, nie jestem jeszcze tutaj, e, poinformowany, czy to będzie możliwe, czy nie. Wiem, że oczywiście na GoFestach w Seattle czy w Berlinie nie mogliśmy zapraszać, e, znajomych na rajdy w tym o-, określonym oczywiście terenie. Także nie wiem, jak to będzie z Primalami, ale tydzień później, tak, jak możemy tutaj przeczytać, Pokémon GO Tour HOENN Global. W sobotę dwudziestego piątego i w niedzielę dwudziestego szóstego lutego między dziesiątą a osiemnastą czasu lokalnego trenerzy na całym świecie będą mogli przeżyć wyjątkową przygodę. I właśnie w te dwa dni po raz pierwszy w Pokémon GO będziemy mogli zawalczyć z Primal Kyogrem i Primal Groudonem. I tutaj to chyba było ostatnio zaktualizowane, bo pamiętacie, ostatnio na live'ie e, debatowaliśmy, jak to będzie zrobione, czy będzie można nasze stare Kyogry i Groudony zmienić w Primal, e, Kyogre'a i w Primal Groudona. No i mamy tutaj już informację Special Research Chasing Legends. Trenerzy na całym świecie będą mogli wziąć udział w Special Researchu, w którym pojawi się Ri z Go Ultra Recon Squad. Profesor Willow powierzył Ri zadanie zbadania folkloru regionu Hoenn w związku z czerwonymi i niebieskimi kulami, tak? Czyli to jest ten Red Orb i Blue Orb. Kto grał w Pokémon Sapphire i, e, Pokémon Ruby, to oczywiście te nasze Red Orb i Blue Orb były właśnie do zmienienia, e, Kyogre'a i Groudona w Primal wersję, więc tutaj w związku z czerwonymi i niebieskimi kulami, przedmiotami, które podobno mają związek z pierwotnym Kyogrem, tak, czyli z Primal Kyogrem i z, z pierwotnym Groudonem, czyli Primal Groudonem, Ri potrzebuje waszej pomocy, więc mamy już informację, że, e, będą ten Red Orb i Blue Orb będą nam potrzebne na to, żeby zmienić Kyogre'a i Groudona w Primal wersję. Czy będzie to działać? Podejrzewam, że będzie to działać na zasadzie mega ewolucji, tak? Czyli ta jedna kulka, e, będzie na osiem godzin, chociaż no nie ma jeszcze tutaj informacji.
Raczej wątpię, że będziemy mogli zmienić na stałe Primal Kyogre'a i Primal Groudona, ale też tutaj pytanie, jak te kulki będą lecieć. Czy to będzie z rajdu, czy to będzie z questu, czy to będzie jakiś rzadki item z Pokestopa jakiegoś. Nie mam pojęcia. Mamy po prostu już informację o tym, że będziemy mogli swoje Kyogry i Groudony, więc jeśli ktoś ma Shundo, tak, czy ostatnio wypominacie mi w komentarzach, że mówi się Shando, tak, czyli na Shando Kyogre i Shando Groudon, więc jeżeli ktoś oczywiście ma już sto procent I V Shiny, no to też będzie mógł oczywiście wymienić, znaczy zmienić swoje właśnie Shando w sto procent I V Shiny Primal Groudona i Primal, Primal Kyogre'a. Więc tak jak mówiłem na początku, ci, którzy oczywiście no nie zrozumieli, to Zekromy. Te Zekromy, które złapaliście, nie usuwajcie ich, bo będą one przydatne e, właśnie na Primal Kyogre'a. Jeśli chodzi o odcinek z przygotowaniem na Primal Groudona, to zrobimy sobie to w późniejszym czasie, ale no teraz, jak dopóki te Zekromy może jeszcze macie w plecaku, oczywiście, to nie usuwajcie ich, bo zmieniamy tylko atak Dragon Breath na Charge Beam i jesteśmy ready. No możemy tam troszeczkę spower-upować te swoje Zekromy. No jeśli macie dobre I V, no to już w ogóle spower-upować je, je na tyle, ile oczywiście możecie. Także z mojej strony to by było na tyle. Jeżeli odcinek Wam się podobał i przydały Wam się oczywiście te informacje, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi e, odcinkami, no i z tym, co się dzieje w Pokémon GO. Także widzimy się w kolejnych odcinkach, a ja Was zapraszam do obejrzenia innych odcinków na moim kanale. Do zobaczenia. Cześć!